Jesteśmy na najładniejszym polu w Polsce. Wielu darzy go sentymentem na polu Amber Baltic, który w tym roku zmienił właściciela. Rozmawiamy z nowym prezesem spółki, Witoldem Jabłońskim, którego znamy już z wielu pól. Powiedz nam, Witek, bo zauważyliśmy duże zmiany na polu. Co robicie? Co już zrobiliście? Co zamierzacie?
Spółka została, spółka została przejęta piętnastego marca, więc czasu na zmiany rzeczywiście nie było, na planowanie nie było dużo czasu, ale udało się bardzo wiele zrobić, co golfiści, którzy przyjeżdżają do nas, podkreślają. Nowi inwestorzy zainwestowali około czterystu tysięcy złotych w ciągu tych prawie trzech miesięcy. Zostały kupione nowe maszyny, został wybudowany nowy driving, czyli nowa trawa na drivingu kosztująca kilkadziesiąt tysięcy. Został wybudowany taras, na którym siedzimy, na którym rzeczywiście przy dobrej pogodzie wiele osób je obiady, pije dobre wino, piwo, komentuje to, co się dzieje na greenie osiemnastki. Został wybudowany również domek startera, gdzie będzie też siedział marszal, który po pierwsze sprawdza, ale po drugie jest to udogodnienie dla golfistów, dlatego że schodząc z dziewiątego dołka można kupić napoje w domku startera, nie trzeba przychodzić do clubhouse'u, więc staramy się patrzeć tak od strony golfowej, co możemy jeszcze zrobić po to, żeby poprawić komfort i przyjemność gry. Zostały zrobione prace melioracyjne na polu, stąd pole jest suche, nie ma no, takich sytuacji, jak kiedyś bywało w Amberze. I poza tym no, rzeczywiście widać nowego gospodarza. To, to warto podkreślić, dlatego że um, ja na tym polu czternaście lat temu zaczynałem grać w golfa razem z Jarkiem Dobrzyńskim na turnieju kapitańskim Sławka Pińskiego. I jak większość golfistów z Polski um, darzymy to pole sentymentem, ponieważ no, tutaj większość z nas zaczynała swoją przygodę z golfem i odczucie było takie, że w ciągu ostatnich lat ten klub, pole troszeczkę podupadało. Nie było środków na inwestycje, może było złe zarządzanie, nie, nie chciałbym o tym mówić, natomiast warto podkreślić to, co udało się teraz zrobić i rzeczywiście jakość greenów, fairwayów no jest już kapitalna, chociaż greenkeeper mówi, że dopiero za dwa tygodnie będzie, będzie super, ale no, Te inwestycje przekładają się nie tylko na samo pole, ale również mamy nową stronę internetową. Za chwilę będzie zamontowana kamera online, gdzie będziemy mogli oglądać osiemnastkę, jedynkę, dziesiątkę, więc tych rzeczy jest dosyć dużo, dużo nowości i staramy się nadrabiać czas, bo rzeczywiście w marcu to już sezon powinien być rozpoczęty, natomiast my robiliśmy inwestycje.
Widzieliśmy tę zmianę na polu i wszystko jest na plus. Widzimy, że robicie nowe wybicia. Graliśmy dzisiaj troszeczkę z bliższych, to, ale wyniki i tak mieliśmy kiepskie, no ale to dlatego, że za blisko. Greeny są rzeczywiście piękne. Co jeszcze planujecie? Jakie są plany na przyszłość?
Wśród tych zmian, których, które dokonaliśmy, jest również nowa oferta gastronomiczna. Obiady, obiady dnia w dobrej cenie, są bardzo dobre wina,
Potwierdzam, mieliśmy przyjemność skosztować bardzo dobre jedzenie.
jest duży wybór win, też w atrakcyjnej cenie można je kupować, pić na miejscu, więc jakość generalnie obsługi się poprawiła. Natomiast co do, co do dalszych planów, myślimy oczywiście o tym sezonie golfowym, o turniejach, które nas czekają, głównie Polonia, turniej Ojciec i Syn, ale również w wakacje zapraszamy na Akademię Letnią Martina Proctora. To będzie pewna nowość. Przez lipiec i sierpień Martin Proctor i jego e, współpracownicy będą prowadzić e, letnią Akademię Golfa. To może być atrakcją dla wszystkich golfistów, nie tylko dla początkujących, ale również dla tych, którzy już grają. Poza tym e, myślimy o przyszłości, czyli myślimy o remoncie clubhouse'u, o przebudowie, e, o wygospodarowaniu nowych pomieszczeń i zrobienie dobrej restauracji z widokiem na dołek dziewiąty Dużego Pola. No, w planach dalekosiężnych są również pomysły związane z jakąś aktywnością deweloperską, ale o tym za wcześnie jeszcze mówić. Więc tych zmian jest bardzo dużo i jeżeli golfista przyjedzie do naszego klubu, na pewno te zmiany zobaczy, ale również cenowo ceny zmieniły się zarówno w restauracji, jak i ceny za grę. Mamy specjalne pakiety, tysiąc złotych za dziesięć green fee, a więc dla mieszkańców Szczecina Wrocławia, Poznania czy Warszawy, którzy planują urlop nad morzem. To jest rzeczywiście dobra cena, która na pewno zachęca do tego, żeby zagrać w Amber Baltic Golf Club.
Wróćmy jeszcze do Akademii Proctora. Jakie to są ceny? Bo to słysze-, słyszeliśmy, że będzie to coś na zasadzie kolonii dla dzieci też.
Nie, to są, to są dwa projekty. Jednym, jednym z elementów tego są obozy, kolonie dla dzieci. Natomiast prawdziwa akademia to są takie turnusy sześciodniowe w dobrej cenie z czterema godzinami nauki dziennie, dwie godziny przed południem, dwie godziny po południu, z nieograniczonym dostępem do piłek na driving range. Więc niedługo te informacje zawisną na naszej stronie W W W, jak również na stronie Martina Proctora i myślę, że to też będzie magnes dla golfistów, którzy będą chcieli poprawić swoją grę.
Czy znamy już orientacyjny koszt takiej akademii?
Przymierzamy się do cen na poziomie sześćset osiemset złotych za taki turnus.
Czyli za sześć dni to wychodzi nam około sto złotych dziennie.
Tak, za sześć dni.
To nie wydaje się wysoką kwotą, zważywszy, że normalna lekcja to jest ponad sto złotych za godzinę, prawda?
Chcemy, żeby ta letnia akademia Martina Proctora cieszyła się dużą popularnością i na to liczymy. Także cena tutaj jest kalkulowana będzie tak, żeby była atrakcyjna, no ale też chodzi nam o to, żeby dać golfistom nową jakość. Nie tylko nasz trener, nasz pro, czyli Tomek Zembrowski, który również będzie wkomponowany w całą akademię, ale również Martin Proctor, czyli jeden z najlepszych polskich, czy grających w Polsce profesjonalistów.
Czyli możemy powiedzieć, że Amber Baltic przeżywa renesans i żeby to zobaczyć, to należy tu przyjechać, zagrać.
Zachęcam oczywiście do przyjazdu, do zagrania, natomiast będzie nam miło, jeżeli to golfiści będą mówili o tym renesansie. Ja sam jako golfista rzeczywiście widzę te zmiany, jakość pola się poprawiła i rzeczywiście zachęcam do odwiedzenia Amber Baltic, do zapisywania się na turnieje, ale też do przyjazdu na taki wakacyjny czy weekendowy wypad golfowy.
Jak widać, mamy pogodę piękną. Jest już trochę późno, więc golfiści już kończą i nie ma tłoku. Zapraszamy na superpole Amber Baltic Golf Club.
Dziękuję bardzo, zapraszam.
Golf. Twój sposób na życie.